Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Bolesław Leśmian. Ponad zakres śnieżycy, ponad wicher i zamieć. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Ponad zakres śnieżycy, ponad wicher i zamieć, duch mój leci ku tobie, w świateł kręgi i smugi. Czyjaś rozpacz się sili w biały posąg okamieć, w biały posąg nad brzegiem ociemniałej jarugi. Odkąd znikłaś w objęciach niedomkniętej w świat bramy, odkąd zbladłaś, schorzała moich wspomnień bezsiłą, tak się dziwnie nie znamy, tak się strasznie nie znamy, jakby nigdy i nigdzie nas na świecie nie było. Znajdźmy siebie raz jeszcze wśród wichury i cienia. Zakochajmy się w sobie nad otchłanią wieczoru. Tą miłością powtórną, co już nie chce zbawienia, tym pragnieniem ostatnim, co już nie zna oporu. Zakochajmy się w sobie, krwawym serca wyzuciem, z tego szczęścia, o którym nie mówimy nikomu. Zakochajmy się w sobie, naszych śmierci przeczuciem, dwojga śmierci, co w jednym pragną spełnić się domu. Rwie się w strzępy wichura, jakby szumna jej grzywa rozszarpała się nagle o sękatą głąb lasu. Życie niegdyś zranione z żył we trwodze upływa. Coraz bardziej na uśmiech brak odwagi i czasu. Ponad zakres śnieżycy, ponad wicher i zamieć, duch mój leci ku tobie w świateł kręgi i smugi. Czyjaś rozpacz się sili w biały posąg okamieć, w biały posąg nad brzegiem ociemniałej jarugi.